A!
A! Oj, bardzo przepraszam.
Jest okej, zagapiłam się.
A!
No rusz się głową. Hej, Tessa. Wiedziałeś, że to czapka pilota?
Byłem pilotem? To świetnie! Rozbiłem się i zrujnowałem wszystko. Pilot statku. Historia prawdziwa.
Przestań psuć mój plan mordu.
Jasne, jasne. Przedwczesna popularność, nadprzyrodzone zrozumienie drzwi. To wszystko ma po swoim ojcu.
Uzi, siądź normalnie.
Spadaj!
Uzi, oddaj Braindenowi jego świadomość.
Spadaj! Yy, od niej. Ja to zacząłem i do tego jestem głupi.
Uzi, musisz działać w grupie.
Paru ludzi chciało dla przypomnienia.
Nie, nie chciało, jesteś świrnięta.
Ale głównie spadać!
Zostawiłem ją na śmierć raz. To wygląda, jakby nudziła się na twoich lekcjach, a inne dzieci to śmieci. Nazwij ją uszkodzoną jeszcze raz, a przyłożę ci drzwiami w twarz.
Masz kurczę gwiazdki ninja?
Trzymasz się?
Nie pytaj! Czas na rękopiły?
Tak, robi się.